Jeżeli stanowi to dla Ciebie wyzwanie i przeraża Cię ten widok, to trading nie jest dla Ciebie. To znaczy, prawdopodobnie w długim terminie nie dasz sobie rady. Przez miesiąc dasz sobie radę, przez dwa tygodnie pewnie też, może trzy miesiące. Ale jeżeli chcesz zarabiać przez lata, to musisz się nauczyć procesów.
Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku z serii Mental Trading. Przed Tobą kolejny materiał, który pomoże Tobie stać się lepszym traderem oraz inwestorem. Jeśli jesteś tym zainteresowany lub już nad tym pracujesz, to koniecznie zostaw subskrypcję i kliknij w dzwonek, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych nagraniach. Dzięki temu nic Ciebie nie ominie, a treści pojawiają się na tym kanale codziennie. Zapraszam do tego odcinka.
Eee, będziemy z tym pracować przez jakiś czas. Zobaczymy, jak Wam pójdzie, bo to od Was zależy. Dzisiaj pokażę pewien, pewien element. Eee, również powiem, gdzie to można zrobić. Eee, na czacie wkleję Wam link. Uwaga, gorąca prośba. Możecie sobie wejść, możecie sobie pobrać, zobaczyć, czym to jest. Uwaga, za nic tam nie płaćcie. Korzystajcie z elementów trialowych. Ok? Super. Xmind, dokładnie. Xmind. To nie jest jedyny program, to nie jest jedyne rozwiązanie, to nie jest jedyny software, z którego możecie korzystać. Chodzi o tworzenie tak zwanej mapy myśli, ale moi drodzy, pytacie, Paweł, od czego zacząć budowanie swojego biznesu tradingowego? I nasze stare przyzwyczajenie mówi o tym, no dobra, Paweł, jakie P K D, jaka forma prowadzenia działalności, nie? Paweł, powiedz, czy ja mam otworzyć spółkę, yy, czy spółkę komandytową, czy spółkę z o o, czy spółkę w Polsce, czy spółkę w Anglii. Kurczę, słuchajcie, to ta formuła taka formalno-prawna jest ostatnią rzeczą, której potrzebujecie. Jest ostatnią rzeczą w tworzeniu swojego biznesu, który się nazywa trading. Ok? I oczywiście ja wiem, że niektórzy z Was nie są w stanie, <clears throat> przepraszam, teraz odpalić sobie komputera, ale skoncentrujcie się na tym, co mam do powiedzenia, a później być może będziecie wracać do tego materiału i yy, będziecie sobie przerabiać pewne elementy po kolei. Moi drodzy, mówiąc o tradingu, trading jako taki punkt, możemy sobie go nazwać, mój biznes, który się będzie nazywać trading. Chcę zostać inwestorem, chcę zostać inwestorką, jak zwał, tak zwał. Oczywiście ja teraz pójdę trochę dalej. To, to nie są rzeczy, moi drodzy, nowe dla mnie, ale zobaczcie, że tu jest wypisanych kilka elementów. My sobie przez to przejdziemy. Nie jest to wszystko, co można zapisać w takim panelu i ktoś sobie pomyśli, o kurwa, co oni robią, nie? Jeżeli stanowi to dla ciebie wyzwanie i przeraża cię ten widok, to trading nie jest dla ciebie. To znaczy, prawdopodobnie w długim terminie nie dasz sobie rady. Przez miesiąc dasz sobie radę, przez dwa tygodnie pewnie też, może trzy miesiące. Ale jeżeli chcesz zarabiać przez lata, to musisz się nauczyć procesów. Musisz się nauczyć procesów. I ja nie będę was tutaj gilać i na zasadzie łechtać, bo jesteśmy klientami. Paweł, my jesteśmy twoimi klientami. Powiedz nam, że będzie prosto, że będzie super przyjemnie i że ja nic nie muszę robić i będę miał hajs. No. To ja odpowiadam tak. Ale będzie prosto. Będzie przyjemnie. Naprawdę będzie przyjemnie. Naprawdę będziecie z siebie mega zadowoleni. Będziecie się cieszyć. Będziecie szczęśliwi. Jestem w, jestem w stu procentach przekonany. Tylko najpierw zróbmy robotę, która jest. Zróbmy te rzeczy, które mają nam coś stworzyć i na tym, co stworzymy, będziemy mogli, słuchajcie, robić kolejne rzeczy, czy też na tym zbudować efekty, na tym zbudować wyniki. Tylko podaję wam bebechy, o których, uwaga, to jest do zapisania. Jak nad tym siądziecie później, zajmie wam to może piętnaście, może dwadzieścia minut. Max. Teraz to wygląda, o kurczę, jakieś strzałki, jakieś coś, ja nigdy, Paweł, nie robiłem. Chcecie efektów? Jeżeli ktoś z was chce mieć stały przychód w tradingu, chce mieć hajs, chce mieć, wiecie o co chodzi, chce mieć to wszystko, o czym tutaj gadamy, o tym, co ja pokazuję. Chcecie mieć to wszystko? To jest możliwe, to jest realne. Po to robimy ten projekt, żebyście mieli te efekty. Tylko proszę, zaufajcie mi, że musimy o pewnych rzeczach pogadać, ale ja wam nie będę słodzić, tylko wam będę po prostu mówił tak, jak jest, szczerze, bo yy, tylko w ten sposób możemy zbudować, yy, słuchajcie, coś razem. Tylko w ten sposób wy możecie mieć efekty. Jeżeli was będę okłamywał, ściemniał, no ni chuja, no nie wyjdzie to. Albo będziecie mieć później do mnie pretensje. Paweł, bo ty nie powiedziałeś. Nie tędy droga.
Pełną wersję tego spotkania znajdziesz już dziś w naszym panelu edukacyjnym, do którego link znajdziesz w opisie. Zaraz obok widzisz kolejne polecane dla Ciebie nagrania, także trzymam kciuki za Twój dalszy rozwój. Nie zapomnij zostawić lajka i komentarza, doceniamy każdy taki mały gest, a pozwala nam to po prostu dalej rozwijać kanał. Jeśli chcesz, żeby jakiś temat poruszyć w kolejnych nagraniach, śmiało pisz w komentarzu. Do usłyszenia w kolejnych, najnowszych odcinkach.